Jak skały zakopane setki metrów pod ziemią stają się podporą dla wieżowców, mostów i pociągów. Droga żelaza z kopalni do stali, badania geologiczne, gigantyczne kopalnie odkrywkowe, granulat zasilający piece o temperaturze ponad 1500 stopni Celsjusza, narodziny surówki i jej rafinacja w stal gotową do walcowania na belki i arkusze. Zobaczysz, jak chemia, ciepło i przemysłowa precyzja przekształcają pył w postęp. Żelazo nie występuje pod ziemią w czystej postaci. Wydobywa się minerały takie jak hematyt i magnetyt, które zawierają wysokie stężenia tlenków żelaza. Aby zlokalizować te złoża, zespoły geologów pracują z nowoczesnymi technologiami, czujnikami magnetycznymi, zdjęciami satelitarnymi i chemiczną analizą gleby. Po potwierdzeniu istnienia opłacalnego złoża rozpoczyna się budowa kopalni. Najpowszechniejszą metodą jest kopalnia odkrywkowa, która składa się z ogromnych schodkowych wyrobisk. Z powietrza przypominają one gigantyczne kratery, a w niektórych przypadkach mierzą ponad 3 km szerokości i ponad 600 metrów głębokości. Środowisko wewnątrz kopalni to prawdziwie przemysłowe środowisko. Kolosalne koparki wyrywają bloki skalne, ciężarówki wielkości domów transportują dziesiątki ton na każdym kursie i drążą otwarte tunele, które zapewniają dostęp do najgłębszych poziomów. Wydobyta skała nazywana jest rudą i składa się z mieszanki żelaza, kwarcu, gliny i innych zanieczyszczeń. Ale wydobycie rudy to dopiero początek. Wciąż daleka droga do stania się stalą. Po dotarciu na powierzchnię minerał musi zostać rozdrobniony, aby oddzielić żelazo od pozostałych materiałów. W tym celu stosuje się kruszarki szczękowe, które rozdrabniają duże bloki na łatwiejsze w obróbce kawałki. Fragmenty przechodzą następnie przez obracające się młyny, które dodatkowo je rozdrabniają, zamieniając w ziarna podobne do grubego piasku. Na tym etapie stosuje się różne techniki zagęszczania. Jedną z nich jest wykorzystanie magnesów przemysłowych, które przyciągają cząstki żelaza i oddzielają je od odpadów. Do klasyfikacji fragmentów według wielkości stosuje się również sita wibracyjne. Celem jest uzyskanie jak najczystszej rudy, ale nawet wtedy wydajność nigdy nie jest pełna. Aby wyprodukować jedną tonę użytecznego żelaza, potrzeba od 2 do 3 ton surowej rudy. To pokazuje skalę operacji. Tony skał muszą zostać przemieszczone tylko po to, aby uzyskać frakcję, która posłuży jako surowiec. Warunki pracy na tym etapie są wyjątkowo trudne. Wszędzie unosi się kurz, maszyny generują ogłuszający hałas, a bezpieczeństwo jest stałym priorytetem. Górnictwo, pomimo związanego z nim ryzyka, pozostaje jednym z podstawowych czynników napędzających współczesną cywilizację. Rozdrobnionej rudy nie można ładować bezpośrednio do pieców, ponieważ jej luźna postać utrudniałaby spalanie i blokowała przepływ powietrza. Aby rozwiązać ten problem, wytwarza się pelety, małe, jednorodne kulki o średnicy około 10 do 15 mm.
W zakładach peletyzacyjnych rudę miesza się z wodą, spoiwami, takimi jak bentonit oraz topnikami, takimi jak wapień. Ta mokra mieszanina jest wprowadzana do obracających się tarcz lub bębnów, które obracając się zagęszczają materiał w małe kulki. Choć mogą wydawać się proste, pelety są kluczem do efektywnego procesu wytopu. Po uformowaniu przechodzą przez specjalne piece, w których są podgrzewane do temperatury bliskiej 1300 stopni Celsjusza. Ciepło nadaje im wytrzymałość i porowatą strukturę wewnętrzną, która ułatwia cyrkulację powietrza w piecu. Po wypaleniu pelety są powoli schładzane za pomocą wież z wymuszonym obiegiem powietrza. Zbyt szybkie schłodzenie może spowodować pęknięcie, co wpłynie na wydajność pieca. Ostatecznie pelety te są transportowane koleją lub przenośnikiem taśmowym do hut stali, gdzie zasilają wielki piec. Wielki piec to jedna z najbardziej imponujących maszyn, jakie kiedykolwiek stworzono. To stalowa wieża o wysokości ponad 30 metrów, która pracuje niestrudzenie, dzień i noc, przez lata. Jej wyłączenie może kosztować miliony dolarów, dlatego jej działanie jest ciągłe i ściśle kontrolowane. Działanie pieca łączy w sobie chemię i inżynierię. Pelety żelaza ładowane są od góry wraz z koksem, węglem obrabianym w wysokich temperaturach i wapieniem. Od dołu wtłaczane jest powietrze podgrzane do temperatury ponad 1000 stopni Celsjusza. Koks gwałtownie się spala, wytwarzając tlenek węgla, gaz, który oddziela tlen od rudy żelaza. Proces ten nazywa się redukcją. Tlen uwalnia się jako gaz, pozostawiając metaliczne żelazo. Gdy ruda opada przez wieżę, zmienia stan skupienia ze stałego na rozżarzoną ciecz. Surówka, stopione żelazo o wysokiej zawartości węgla, gromadzi się na dnie pieca. Obok niej tworzy się żużel, lepka substancja złożona z zanieczyszczeń, która będzie wykorzystywana w przemyśle cementowym. Okresowo ciekłe żelazo jest wydobywane przez ogniotrwałe kanały do dużych kadzi, które transportują je do następnego etapu. Obserwowanie wyłaniania się tego lśniącego metalu jest jak obserwowanie narodzin cywilizacji w jej najczystszej postaci. Chociaż surówka jest wytrzymałym materiałem, nie nadaje się do użytku w stanie surowym. Zawiera zbyt dużo węgla i jest krucha. Aby przekształcić ją w stal, musi zostać poddana procesowi rafinacji chemicznej w specjalnych konwertorach. Najpopularniejszym jest konwertor BOF, piec tlenowo-zasadowy. Tutaj stopiona surówka żelaza jest wlewana wraz z recyklingowanym złomem, co zwiększa wydajność i obniża koszty. Następnie wtryskiwany jest czysty tlen pod wysokim ciśnieniem. Tlen gwałtownie reaguje z nadmiarem węgla i innymi zanieczyszczeniami, takimi jak fosfor, siarka lub krzem, uwalniając je w postaci gazów lub żużla. W ciągu kilku minut surówka żelaza przekształca się w ciekłą stal, która jest znacznie mocniejsza i bardziej wszechstronna. Na tym etapie można również dodać elementy stopowe, chrom w celu zwiększenia odporności na korozję, nikiel w celu poprawy twardości lub wanad w celu nadania jej elastyczności. Dzięki tym połączeniom istnieją setki różnych rodzajów stali, z których każdy jest przeznaczony do określonego zastosowania. Stopiona stal jest transportowana przez duże kadzie do maszyn do ciągłego odlewania. Tam wpływa do chłodzonych wodą form, powoli krzepnąc w długie bloki. W zależności od kształtu bloki te nazywane są kęsami, grube kwadraty, kęsami, cieńsze pręty lub kęsami, szerokie arkusze. Kiedy te elementy opuszczają odlewnię, są wciąż rozgrzane do czerwoności, a ich temperatura sięga 1000 stopni Celsjusza. Wykorzystując to ciepło, trafiają bezpośrednio do walcowni, czyli szeregu gigantycznych walców, które wywierają stały nacisk. W tym momencie stal jest ściskana, rozciągana i rafinowana, aż osiągnie pożądaną grubość i wymiary. Walcowanie można przeprowadzić na dwa sposoby. Na gorąco, gdy stal jest jeszcze rozżarzona i ciągliwa, co jest idealne do belek, szyn i dużych konstrukcji, lub na zimno, gdy materiał jest już schłodzony i utwardzony, co pozwala na uzyskanie bardziej precyzyjnych powierzchni i wyższej jakości wykończeń, takich jak te stosowane w sprzęcie AGD i samochodach. Kolejnym etapem jest kontrolowane chłodzenie, niezbędne do zapewnienia stabilności właściwości mechanicznych stali. W zależności od końcowego zastosowania chłodzenie to odbywa się za pomocą strumieni wody pod ciśnieniem, wymuszonego przepływu powietrza, a nawet kąpieli olejowych. Decydująca jest szybkość spadku temperatury. Jeśli stygnie zbyt szybko, stal może stać się krucha. Jeśli jest przetwarzana zbyt wolno, traci swoją twardość. Zanim partia stali zostanie uznana za gotową, przechodzi rygorystyczną kontrolę jakości. Przeprowadzane są próby rozciągania w celu sprawdzenia jej wytrzymałości, testy twardości, oględziny wizualne oraz specjalistyczne skany pozwalające wykryć wady wewnętrzne niewidoczne gołym okiem. Tylko te elementy, które spełniają najbardziej rygorystyczne standardy, są pakowane, etykietowane i wysyłane do kolejnego miejsca przeznaczenia, czy to do fabryki samochodów, firmy budowlanej czy stoczni. Po ukształtowaniu, walcowaniu, schłodzeniu i poddaniu stali rygorystycznej kontroli jakości rozpoczyna się ostatni etap jej podróży. Dystrybucja do różnych sektorów, gdzie zostanie przekształcona w zakłady produkcyjne, produkty i narzędzia. Ta podróż nie jest prosta, ponieważ gotowa stal jest zazwyczaj dostarczana w blokach, kręgach, belkach lub arkuszach dużego i ciężkiego materiału. Jej transport wymaga precyzyjnej logistyki, z pociągami towarowymi przystosowanymi do przewozu ton materiału, ciężarówkami ze wzmocnionymi platformami, które poruszają się po autostradach przez wiele dni oraz statkami handlowymi zdolnymi do przemierzania oceanów z tysiącami ton ładunków w swoich ładowniach. Każdy element stali, niezależnie od tego, jak powszechny się wydaje, ma określone przeznaczenie. W budownictwie na przykład stal konstrukcyjna jest przekształcana w belki i kolumny, które tworzą szkielety wieżowców, kolosalnych mostów i stadionów sportowych.
Stal konstrukcyjna pozwala budynkom wytrzymywać ogromne obciążenia, a nawet zjawiska naturalne, takie jak trzęsienia ziemi czy silne wiatry, zapewniając bezpieczeństwo i trwałość. W przemyśle motoryzacyjnym stal jest przetwarzana w nadwozia, podwozia i elementy silników. Dzięki równowadze wytrzymałości i ciągliwości może pochłaniać uderzenia, pozostając jednocześnie na tyle lekka, aby pojazdy były oszczędne pod względem zużycia paliwa. Miliony samochodów osobowych, ciężarowych i autobusów na całym świecie polegają na jej unikalnych właściwościach. Sektor morski i energetyczny również polegają na stali jako swoim największym sojuszniku. Kadłuby statków, okrętów podwodnych i platform wiertniczych są wykonane ze specjalnych stopów, które są odporne na korozję morską przez dziesięciolecia. Wieże turbin wiatrowych, gazociągi i konstrukcje elektrowni wodnych lub jądrowych polegają na niej, aby działać bezpiecznie i nieprzerwanie. W domu, choć czasami pozostaje niezauważona, stal jest obecna niemal we wszystkim, w obudowach urządzeń gospodarstwa domowego, ramach rowerowych, meblach, narzędziach ręcznych, a nawet w ukrytych konstrukcjach domów. Jej wszechstronność sprawia, że jest materiałem towarzyszącym codziennemu życiu w sposób widoczny i niewidoczny. To, co czyni stal naprawdę niezwykłą, to jej praktycznie nieograniczona możliwość recyklingu. Belka, która przez pół wieku podtrzymywała most, może zostać przetopiona i stać się karoserią samochodu, a ten sam samochód lata później może odrodzić się jako część turbiny wiatrowej. Ten cykl ciągłej transformacji gwarantuje, że stal zachowuje swoje pierwotne właściwości, niezależnie od tego, ile razy zostanie ponownie wykorzystana, co czyni ją prawdziwie zrównoważonym zasobem. Dlatego też poza wytrzymałością i wszechstronnością stal jest niezastąpiona. Towarzyszy ludzkości na każdym nowym etapie, w każdym postępie technologicznym i w obliczu każdego globalnego wyzwania. Od pierwszych wielkich pieców rewolucji przemysłowej po dzisiejsze nowoczesne walcownie, stal była świadkiem i odgrywała wiodącą rolę w naszym postępie. I będzie tak nadal, ponieważ jest czymś więcej niż materiałem, jest cichym towarzyszem ludzkiej historii. Stal, coś więcej niż tylko materiał, jest kręgosłupem cywilizacji. Bez niej nie byłoby wieżowców, które wyznaczają horyzonty naszych miast, mostów łączących całe regiony, sieci kolejowych i drogowych umożliwiających globalny handel. Każdy pręt, każda blacha i każda belka niesie ze sobą historię podróży, która rozpoczęła się głęboko w ziemi, przeszła przez ogniste piece i zakończyła się w rękach architektów, inżynierów i budowniczych. Ale to, co czyni ją naprawdę niezwykłą, to nie tylko jej wytrzymałość czy wszechstronność, ale także zdolność do wielokrotnego odradzania się. Zburzoną konstrukcję można przetopić na samochód. Zużyte narzędzie można przekształcić w część turbiny wiatrowej. Ten niemal nieskończony cykl czyni stal materiałem wiecznym, zasobem, który towarzyszy ludzkości w jej ewolucji, nie wyczerpując się. Od pierwszych wielkich pieców, które napędzały rewolucję przemysłową, po dzisiejsze ultranowoczesne huty stali, stal była obecna na każdym etapie ludzkiego rozwoju.
Jest mostem między naturą a technologią, między tym, co wydobywamy z ziemi, a tym, co marzymy zbudować w przyszłości. Tak więc za każdym wzniesionym budynkiem, każdym statkiem, który pływa po morzach i oceanach, czy każdym pociągiem, który przemierza kontynenty, zawsze kryje się ten sam bohater. Stal, niemy świadek tego, jak przekształcamy materię w cywilizację.